Polska może bardzo dużo skorzystać na tym, że Polonia jest tak rozproszona i jest nas prawie 20 milionów. My, emigranci, i tak znamy historię Polski. I tak wiemy, co to jest 3 maja, 11 listopada i tak dalej. My uświadamiamy naszych współmieszkańców w Kanadzie, czym jest Polska, czym była Polska, kraj o tysiącletniej historii, że mieliśmy pierwszą w Europie konstytucję, że odrodziła się po latach niebytu. Z tego wynika również pewna polityka historyczna i my tutaj wkraczamy bardzo mocno, jeśli chodzi o propagowanie i obronę dobrego imienia Polski i Polaków, jak również bym powiedział o utrzymanie takiego pewnego dobrego statusu Polski na świecie, bo to jest dbanie o ten wizerunek Polski na świecie i to jest, ja bym powiedział, jedno z zasadniczych zadań Rady Polonii Świata.